Cześć, siemanko, z tej strony Maciej zero zero cztery siedem. To jest krótka recenzja gry Ghost in the Shell Stand Alone Complex First Assault Online. Jest to japoński shooter oparty na anime, chociaż do tego przejdę później. Na razie przeczytajmy opis. Na końcu będzie recenzja, czy gra mi się podoba i czy ją polecam. Teraz opis. Silniejsi i szybsi i skuteczniejsi niż najlepsi żołnierze. Jesteś członkiem Section dziewięć, elitarnego oddziału cybernet-, cybernetycznie zmodyfikowanych agentów, których zadaniem jest ochrona społeczeństwa i walka z terrorystami na skąpanych w neonowym blasku ulicach futurystycznej Japonii. Już widać styl anime, ale to nie wszystko. Gra jest spolszczona. Teraz obejrzyjmy sobie trailer.
When we realize technology is in reach, we achieve it. But power like this can be infectious. Citizens of this city are now hackable. Our ghosts vulnerable to terrorist factions. We are Section nine, the first line of defense. Join us.
Zapomniałem wspomnieć, gra jest darmowa. Yy, ale wracając do tematu. Yy, na pierwszy rzut oka rzuca się grafika, taka rysowana bardziej, i styl gry. Team Fortress pomieszane z inną grą, tak zwanym Dirty Bomb. Tak, musiałem pomyśleć. <laughs> No, tak się prezentuje okładka. I przedstawię wam pokrótce o, to, o co tu chodzi bez tekstu. Aha, jeszcze Counter-Strike jest w to wmieszany. Jest kilka trybów gry. I tak. Wy jesteście oddziałem, macie różne zdolności i broń się tam zdobywa z czasem. Ym, wasi przeciwnicy widzą was jako takie roboty. Znaczy nie takie, inne. Takie. To nie jest ten sam jakby co. A oni widzą was tak samo. No ogólnie, rozumiecie, tuning, te sprawy. Jest chyba, są chyba trzy tryby gry, plus jeden dodatkowy, który wszedł niedawno. Jest pe-, dużo map, co daje naprawdę multum możliwości, jednak pod tym względem Team Fortress jest lepsze.
Grafika jest na bardzo wysokim poziomie, jak na grę free to play. Choć też działa gra na silniku Source. Czy mi się podoba ta gra i czy wam ją polecam? Gra na jakiś... Od czasu do czasu można wejść, pograć, popukać pięścią w łeb czasami, jak przegrywacie. I w grze chodzi o kooperację, nie o szarżę, nie o szybkość i o taktykę. Ogólna gra dostaje ode mnie dziesięć na dziesięć, lecz sama oprawa audiowizualna dostaje dziewięć na dziesięć. Dziękuję, to była recenzja Ghost in the Shell Standalone Complex First Assault Online. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. Zostaw łapkę.